O kurde. Eh. Eh.
Skoczę na chuja. O, o kurwa.
<laughs> Trafiłeś. A, lajta dobij, lajta dobij.
Okej, ja mało H P zadaję. Taki ciężki był.
No nie był ciężki, ale był połamany, mówię.
Ale mały, duży.
Dwudziestka.
We dwójkę sto dwadzieścia.
Jak ja się nie przebiłem Cromwella? Co? Serio? Jeszcze mnie wysadził.
Jeśli mnie nie subujesz, to zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia odnośnie moich filmów, to nie przegapisz żadnego z mojego nowego materiału.
Czemu teraz spawnuje nas obok siebie?
No bo tak zawsze jest, Pluton obok siebie spawnuje, co ty nie wiesz? Ile w ty tą grę grasz?
Nie pamiętam. Wydawało mi się, że wcześniej tak nie było.
Kiedyś tam nie było. Ale zrobili tak, żeby to chodziło o Plutony.
No właśnie. A ja mam intuicję na nim. Lol. Normalnie ładuję dziewięć pięćdziesiąt dziewięć, a tak to z intuicją ładuję osiem i pół sekundy.
To jest po to, jakby ci coś odbiło i chciałbyś zmienić pocisk.
Jakie on dźwięki w ogóle tego gąsienic. <laughs> Jakby było nienaoliwione. A czemu nie miałem potwierdzenia od ciebie?
Hmm.
Czy nie mam komunikat, że tak jest? Od K W jeden S miałem, ale od ciebie nie. Nie wiem dlaczego. Pojechało Karo? Tak. Au!
Nie mam bicia, chyba ty jesteś tam. Karo, tak dostałeś?
Nie. Cztery Remila.
To jeszcze. To długo nie pograsz. Jeszcze jeden strzał i bam. Który ci zajebie.
Hmm?
Mówię, że Szturemil ci może zajebać. Wycofałbyś się, pomógłbyś K W jeden S.
No stoi na gościu, tak ja muszę cofnąć.
Kurwa, musiało zejść, ty zjebane działo. Nie trafiło.
No jak ty?
<laughs> Mówiłem?
Nie no dobra, teraz to miałeś mnie, bo ja byłem pod, podniesiony na kamieniu. A tak to... No wcześniej to nie powinien mnie przybijać. Tam jeszcze Su sto pięćdziesiąt dwa stoi pewnie. Obok cztery Remila.
Eee, tam same niszczyciele, same kurwy stoją. Dlatego ja ich pierdolę, jadę przez ten. Nikt się nie spodziewa niszczyciela na środku, bo nikt na środku nie jeździ, bo nasi jadą i nikt nic nie wykryli. Oprócz tego lighta, co jest po tamtej stronie.
Chciałem powiedzieć, że tygrys zaraz zginie, ale...
Czek, ten K W jeden S nie da sobie rady z tym karo.
No siemka, nie wychylaj się, to bo to kurwa jest... Że kurde jest... Su oraz cztery Remil. To jest ruski pojazd, dlatego on sobie dał radę. Ze spaghetti.
Kurwa, więcej matka was tu nie miała?
Ej, te dwadzieścia masz z przodu Thunderbolta.
Nie przebiłem. What the fuck? Znowu nie przebiłem.
A tak swoją drogą, na wydaje mi się, że na święta mamy dostać jako prezent y, tą y, pulpeta, czyli V K dwadzieścia osiem zero jeden z tym y, działem sto pięć milimetrów.
Meja. Myślałem, że powiesz normalnie pulpeta z cebulą.
A pulpetę sobie zajmę sobie w sumie. Takie z cebulką, takie zajebiste, przesmażoną cebulką. O, aż mi ślinka pociekła. <laughs> Jak to jest strzała na ryj.
To.
To jest dworzec, czy to, czy co to jest? Dworzec. King Tiger captured. Masz su z prawej. Które tu celuje.
Nie trafił.
Ciebie.
Serio?
Nie trafiłeś, czy nie przybiłeś?
Nie przebił.
Znaczy ty nie trafiłeś go, albo czy nie przebiłeś?
Nie trafiłem za pierwszym razem. On się schował za tym aż.
Jak mnie nie zamkną, to będzie można pojechać jeszcze pozwiedzać jakieś opuszczone miejsce.
Jak ciebie nie zamkną?
E. Let's get this show on the road. Ja do miasta nie jadę.
Ale szybko ładuję. Ile ładujesz?
trzy sześćdziesiąt sześć.
dwa trzydzieści dziewięć.
No ale nie mam żadnych modułów na nim.
Ja mam tylko wentylację.
No właśnie.
Wentylacja ci długo, dużo nie daje, bo tylko po trochu. Mm, mm, mm. To jest Jumbo?
Kurwa, Super Hellcat.
Najeb mu.
Świecę się, to jak ją najebać?
Ała. Tu stoi K V. Au!
Jezus, wiedziałem, że ten Jumbo mnie trafi.
To nie było mądre. Chodź tu, Hellcat.
Jumbo nam będzie przeszkadzał.
Nej, nej! Leo, posuń się. Znaczy Lago, nie Leo.
O gościu!
Nie, to Leo jest, a nie Lago. Co ja gadam? Jego przybij. Wiesz?
No. O Jezus. Nie zawsze, ale przybijam.
Ze złota pewnie.
Tak. Bo ja nie mam przebicia w ogóle na tym, dlatego ja ich nie przy... Ale jaka różnica.
To się da zniszczyć?
Prawie...
Ten budynek obok mnie, czy nie?
Tu. Który? Ja ciebie nie widzę. A tu jesteś. Kurwa, wam niszczyciele mają pokitrane.
No tu ma I K V, a tu gdzieś jest yy, jeszcze ten T siedemdziesiąt osiem.
<laughs> I chuj. Mógłbym go na dwa fronty, ale...
Nie, bo tam jeszcze z tyłu stoją. Nie wystawiaj się.
No właśnie. Ale on mi wykurwić się. Pierdalaj, bo ci gąska rozpierdal. Pierdalaj. Jezus, artyleria we mnie bije.
Critical hit.
Możesz go jakoś przebić?
Nie, jego traku, go na gąsce daje cały czas. O! <laughs> Z heka.
Kurwa, ja nie jestem w stanie... Nigdzie go nie przebiję. Choćbym chciał, to bym się zesrał. Nie, zapomnij.
Tego nawet nie przebijaczką chyba.
Tak, bo źle... No i chuj, jeszcze coś do mnie napierdala z prawej.
trzy cztery pewnie.
Ciebie. Kurwa, oni spierdolili. Dobra, i tak przegrana będzie. Co będziemy tak stać? Nie chciało mi się pierdolej.
O, nie.
I tak to nic by nie zmieniło, żebym stał.
Ten mi zrobił. Ten? Let's get this show on the road.
A ja nie jadę tu, ja mogę tam na górkę, zapomniałem. Będziesz kurwa tak stał.
O kurde.
Tego, tego nie było, to się wytnie. <laughs>
Było to specjalnie.
Co?
Ja nic. Co ja mówię, że wcale to nie było specjalnie.
No nie było specjalnie, bo się patrzyłem na ciebie, a nie patrzę się gdzie jadę.
No to źle to robisz. Jak ty z samochodem masz tak jeździć, to ja pierdzielę. Ja bym się bał. O kurwa, ile ich jest, nie wiem do kogo strzelać. Dobra, do ciebie będę walił.
Jolo! Eh. Eh.
Skoczę na chuja. O, o kurwa.
<laughs> Trafiłeś. <laughs> A lajta dobi, lajta dobi.
Mogę, ja mało H P zadaję. Taki ciężki był.
No nie był ciężki, ale był połamany, mówię.
Ale mały, duży.
Dwudziestka.
We dwójkę sto dwadzieścia. Taki ciężki był.
No nie był ciężki, ale był połamany, mówię.
Ale mały, duży.
Dwudziestka.
We dwójkę sto dwadzieścia. No proszę cię.
No połamaną. A jak y, Duduś podnosił pojemnik, to ja musiałem dopychać go do samochodu, żeby nie spadł.
Mhm.
Więc... Gdzie mam jechać? Jadę w prawo.
Tu jest dobra miejscowa.
O, działo sobie zmontowałeś.
No już mam go na maksa prawie. Ale od razu jest różnica, jak się gąsienicę zamontuje. Woohoo! Baba, mogę się kręcić. Wypierdalaj. Miałeś jechać na prawo. Patrz, musi.
O kurwa! O, M cztery cztery wykryłem. <laughs> Lol. Wydaje mi się, że wykryłem więcej niż light.
Możliwe.
Jadę tam. E! Bugi we mnie celuje.
Masz bogi.
Nie przebiłem go. Nie przebiłem McDonalda. Spierdalaj. Bugi jest prezent. A nie, to McDonald to nie ten. Jak masz bycie na spodzie? Przecież on się nie wystawia.
Ten ją widać.
To było przez chwilę. Twój spoiler mi zasłania.
O, kurwa, co ja chcę do przodu, to on spierdala. Ale ja nie chcę za bardzo, bo K W, K W dwa jest z tyłu. Patrzę na K W dwa, ja będę się patrzył na Bagiego. No serio, te pięćdziesiąt mnie napierdala.
Tak ciebie we mnie celuje.
A M D? Nie trafiłem.
Czemu pier... Nie zdążyłem zładować.
Gdzie jak Cromwella wykryłem? Co? A tu.
K W dwa.
Nie we mnie. O, M D się dingnął.
Ty dziwko. Nie, w amunicję.
Osiemka tu stoi dalej, czy tu już nie ma tej siemki?
Bum, nie mam je, za trzysta mi zajęło.
Jak ja się nie przebiłem Cromwella? Co?
Jutro masz to samo?
Nie, to nie na cmentarzu.
A jutro masz to samo?
Tu przyjechał, spóźnił się widocznie.
No to spójrz, spaźnił się.
O!
Serio. Dobrze ty dostałeś za to, że mi zasłoniłeś.
Przecież to nie... Ale Face One we mnie strzelił.
Ja, ej, space. Czy oni się kurwa przepychają, jebnięci są?
Moje, nie, moje, nie, moje. Nie, nie, moje. No to jest to plenie. Nie zasłoni mi, idioto. No tak stanąłeś, że mi zasłoniłeś, no to jak ja mam ci pomóc? Myślałem, że to w Face One się przebiłeś.
Ja pierdolę. Z każdej strony napierdalają. Jeszcze tam z, z dupy kurwa.
No, no przecież T H N stoi z tyłu, to nie powinni.
Myślałem, że mu jebniesz, a ty nie masz bicia nawet stąd.
Nie, na, na Face One nie mam. Na Progetto mam ewentualnie.
No nie trafiłem, no.
Na pro...
Złom musiał przesunąć cwania.
Jest tu jakiś cwaniak?
Jest tu jakiś cwaniak?
Jak to było w jakimś filmie, tylko nie pamiętam. Nie wiem, czy to było w Dniu Świra, Świra czy co? Jest tu jakiś cwaniak?
Kurwa nie trafiłem, a pierdolę, idę się zabić.
Długo sobie nie pograłeś. Dlaczego masz on na mnie wyjedzie, bo może jeszcze strzała jednego oddam niego. Albo i nie. Ejków? Serio? Jeszcze mnie wysadził. zero do ośmiu.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.